Witam Was, widzowie. Dziś taki szybki odcineczek z zamykania kur. Czy kury to już weszły do kurnika, tylko ja ich zapomniałem zamknąć. Pierwszy taki nocny odcineczek. On będzie trwał nawet nie wiem czy minutę. Liczymy kurki, czy są. O, zrobię sobie o tak. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. A i tutaj się szósta schowała. No i kogucik. Są wszystkie kurki. Wodę mają, jedzenia mają jeszcze trochę. I więc zamykamy je. Nie wiem, czy mi się uda tak zamknąć jedną ręką. Chyba jednak nie. Dobra, i to by było dziś na tyle z odcinka. Więc ja kończę. Jutro może nagram taki poranny, więc na razie.